Cześć, czołem, witam was wszystkich serdecznie, witam z powrotem na moim kanale, z tej strony W W L K E R. No i cóż, mamy premierę Warzone'a, mamy premierę D M Z. No i dalej pogrywamy sobie oczywiście w Modern Warfare. Jest to taki czas, w którym zaczynają się tworzyć mety różnego rodzaju, e, oczywiście jeśli chodzi o kwestie związane z, z brońmi. Oczywiście to wszystko będzie pewnie, jak znam życie, ewoluować w trakcie e, trwania życia, że tak powiem, e, obydwu gier, tak, czyli Warzona i Modern Warfare dwa. No ale myślę, że na ten czas można już poniekąd coś po prostu zasugerować. No i właśnie z mojej strony tutaj generalnie przejdę teraz do S M G-ków. Mam trzy takie typy S M G, które generalnie świetnie się według mnie sprawdzają, a przynajmniej mi się nimi dobrze grało. Czy to na Modern Warfare dwa, czy oczywiście pogrywając sobie w Warzona, choć tych meczów Warzona niezbyt dużo miałem okazję ostatnio rozegrać. E, ale wiadomo, e, wszystko w swoim czasie. Też jako mistrzem Warzona nie jestem, ale ostatnio czwarte miejsce zająłem, więc jest to dla mnie jakiś e, wielki e, progres. Okej, ale nie kwestia e, tutaj oczywiście wygranych, przegranych, tylko mogę zasugerować, jak tu będzie wyglądała e, najbliższy, najlepszy setup według mnie, który sprawdzi się w Warzone, który generalnie też się sprawdzi w Modern Warfare dwa. I mianowicie mam tutaj na myśli oczywiście karabin e, S M G fennec czterdzieści pięć. Naprawdę mega kozacka broń, mega szybkostrzelność, zabijanie przeciwników to jest naprawdę coś niewyobrażalnego. Nieraz, którzy przeciwnicy grali po drugiej stronie, mordując mnie z niej, po prostu dostawałem szału wręcz, jak na przykład levelowałem sobie jakąś inną broń. Więc uznałem, że będzie to chyba najlepsza broń na ten moment, jeśli chodzi o S M G. I generalnie e, też oczywiście do Warzona. Jest to setup typowy na Warzona, jeśli chodzi o bliski dystans plus daleki. Potem przejdę i pokażę wam setupik na S P X osiemdziesiąt, który generalnie też fajnie, fajnie, mm, że tak powiem, wygląda, jak zarazem fajnie mi się nim grało oczywiście. Ale przejdźmy w takim razie do Fenneca. E, jeszcze nadmienię kwestie związane oczywiście tutaj z innymi S M G-kami, które, e, które też są, że tak powiem, warte uwagi. No to tutaj generalnie mam na myśli F S S Hurricane, czyli tutaj z rodziny M-ki. I jeśli chodzi o e, tutaj S M G-ki, to jeszcze Minibak. Minibak też się fajnie tutaj prezentuje. Mm, poczciwy bizon, według mnie tak, no wiadomo, tak generalnie zawsze go nazywałem, no i tak się nazywa chyba w oryginale.
W najbliższym czasie też postaram się wrzucić filmiki z karabinków. Co do niektórych jeszcze potrzebuję parę rzeczy odblokować, więc to kwestia czasu. Pozwolicie, że sobie jeszcze tylko herbatki łyknę, bo mnie gardło dalej boli, jestem przeziębiony. Yy, Okej, więc przejdźmy do, do szczegółów związanych tutaj oczywiście z naszym Fennekiem. Z Fennekiem e, wygląda sytuacja następująco. Dość kluczowa kwestia, czyli związana tutaj e, z kontrolą odrzutu, zasięgiem rażenia, prędkości pocisku, celności strzału z biodra, lufa Z L R szesnaście i pół Ignito, Ignition, sorry. E, minusy to tylko szybkość celowania, e, kontrola odrzutu przy strzelaniu, prędkość ruchu. To jest najlepszy typ według mnie, e, jeśli chodzi o lufę, e, którą też de facto musimy sobie ją podkręcić. Z podkręceniu e, wybrałem opcję szybkości celowania na maksa i stabilności e, odrzutu. Prędkość chodzenia podczas celowania gdzieś tam naprawdę mi to nie przeszkadza, więc tutaj generalnie mało co się używa tej, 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 tego chodu podczas celowania, więc myślę, że niepotrzebne jest to nam w ogóle. Kolejna rzecz, czyli do wylotu lufy montujemy sobie tutaj tłumik Signuart M K V, tłumienie dźwięku, prędkość pocisków, zasięg rażenia, łagodzenie odrzutu. Czyli gdzieś tam generalnie, wiadomo, S M G najlepiej się sprawdza na bliski dystans, ale grając w Warzone też czasami będziemy musieli próbować łapać przeciwnika gdzieś na, na, na średnim tym dystansie. Może nie takim pełnym średnim dystansie, jakbyśmy robili to jakimś karabinem szturmowym, ale w każdym razie to nam pomoże tutaj oczywiście w tej kwestii. Ten zasięg rażenia jak się troszkę wydłuży, tam minimalnie, to na pewno będzie to, to przydatne. Tracimy znów na szybkości celowania, stabilności celowania, prędkości chodzenia podczas celowania. Z tą szybkością celowania, no to e, powiem, nie jest perfekcyjnie szybka, ale da się nią naprawdę żyć. E, więc generalnie e, możemy sobie na to pozwolić. E, jak ją e, tutaj generalnie z, e, podkręciłem? Czyli tak, prędkość pocisku, czyli po prostu, żeby wypluwało jeszcze szybciej, żeby tak ten, ten time to kill był jak najszybszy. E, no i szybkość celowania, czyli staram się zredukować po prostu ten minus, który generalnie e, tutaj otrzymaliśmy. E, kolejna rzecz, czyli mamy laser. Laser tutaj E V L K L Z R siedem M V, M W, sorry. Szybkość celowania, czyli tutaj gdzieś staramy się znów zredukować sobie tą szybkość celowania z tych minusów, które otrzymaliśmy. Stabilność celowania, przejście do sprintu, do strzelania. Nie będę się na tym rozczulał, e, daję dużo plusów, jeden tylko minus, który jest laser widoczny podczas celowania, więc samo za siebie mówi, dlaczego taki wybór jest według mnie najlepszy. E, tutaj niestety nie da się podkręcić, więc tu, tu tą kwestię zostawiamy jak jest. Kolba, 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 która też nam daje plusów, daje nam e, dwa minuski tylko, czyli prędkość sprintu E, prędkość przechodzenia podczas celowania, prędkość ruchu podczas kucania i szybkość celowania. W głównej mierze dla mnie najważniejsze była ta szybkość celowania plus prędkość sprintu, bo jednak trzeba się poruszać troszkę szybciej na mapce. Stabilność celowania, kontrola odrzutu. No i tutaj właśnie też sobie ją podkręcamy, to są minusy. Podkręcamy sobie na stabilność przycelowania w ruchu i stabilność celowania stojąc, tak? Mm. Więc to wydaje mi się, że jest naj, naj, najsensowniejsze. E, można tutaj generalnie e, pójść w drugą kwestię na szybkość celowania, ale tutaj boję się, że, że po prostu stracimy na tej celności tej broni, więc, więc po prostu e, uznałem, że stabilność przy celowaniu w ruchu będzie, będzie najlepszym e, rozwiązaniem. Mm, więc tak nam się prezentuje tutaj. Aha, sorry, jeszcze jeden element, zapomniałbym najważniejszy w sumie, bo ta broń się mega bardzo wypluwa z naboi, więc na pewno będzie nam potrzebny czterdziestopięcionabojowy magazynek Fennec. E, minusów multum sto, przejście od sprintu do strzału, szybkość przeładowania, szybkość celowania, prędkość ruchu. Oczywiście w Warzone, co możemy sobie, jak możemy sobie to zniwelować? Wybierając klasę, gdzie będziemy mieć e, sprawne dłonie, tak? Więc to przeładowanie będzie nam szybko działało, mm, jeśli chodzi o, o tą kwestię. Więc tak sobie możemy to zredukować. Szybkość celowania, prędkość ruchu gdzieś tam już próbowaliśmy balansować tym. Ale jest to nam niestety potrzebne. Potrzebujemy tych czterdziestu pięciu amunicji po prostu, żeby w razie czego w kontakcie z drugim przeciwnikiem jeszcze mieć jakieś pestki, żeby tutaj załatwić tą sprawę. No i tak nam się tutaj ogólnie prezentuje Fennec. Za momencik, znaczy pokażę wam jeszcze setup oczywiście z, z tutaj karabinu. Mm, Boże, z karabinu. Ze snajperki, tak, jaki, jaki fajny by był setupik. I e, na końcu krótki gameplay będzie oczywiście związany tutaj z Fennekiem. Jak się prezentuje, jak to wszystko wygląda. W gameplayu jeszcze tutaj było pokazane, w gameplayu jeszcze tam było pa, parę momentów, w którym generalnie nie był wylewelowany, nie był złożony tak jak to chciałem, ale i tak już robił swoją zajebistą e, robotę. Tak, jeśli do tej pory wam się filmik oczywiście podobał, będę bardzo wdzięczny za zostawienie subskrypcji, za zostawienie e, lajka pod filmikiem oczywiście. Kliknijcie w magiczny dzwoneczek, żeby być na bieżąco z materiałami na moim kanale oczywiście. I serdecznie, serdecznie dziękuję wszystkim, którzy generalnie doszli nowi subskrybenci, jak i oczywiście starzy, którzy e, oglądają też moje materiały. Bardzo wam serdecznie dziękuję. Jesteśmy coraz bliżej, drobnymi kroczkami, ale jesteśmy. Jest już nasz dziewięćdziesiąt jeden, więc Cel tysiąc subskrybentów na pewno będzie w zasięgu, jak tak dalej pójdzie. Bardzo mi miło i dziękuję, dziękuję wam serdecznie za to, że, że oglądacie moje materiały i wam się też podobają. Oczywiście, mam taką nadzieję przynajmniej. E, oczywiście, co myślicie o Fennecu, dajcie mi znać w komentarzach, będę, e, będę tutaj oczywiście bardzo wdzięczny. E, I też co myślicie o innych S M G-kach typu Hurricane e, czy Minibucku, tak? Czy też wam się generalnie fajnie nimi grało? Czy jest e, potencjał na to, żeby po prostu nie tylko grać jednym, jednym typem broni? Ok, więc nie przedłużamy dalej, lecimy z kolejnym typem, czyli związanym tutaj oczywiście z S P X osiemdziesiąt. Super snajperka, na ten moment mi się najlepiej nią grało, tak? Jeszcze mam w głowie M C P R trzysta. Też generalnie fajnie, fajna snajperka, ale, e, że tak powiem, sentymentu nią zacząłem grać jako pierwszą, więc postanowiłem tutaj e, setupik do niej też e, oczywiście stworzyć. I jak nam się tutaj prezentuje cała ta kwestia, no to mamy tak. E, wylot lufy, F TAC Reaper, e, tłumienie dźwięku, prędkość pocisku, zasięg rażenia, łagodzenie odrzutu, czyli w głównej mierze potrzebna nam jest ta prędkość pocisku i zasięg e, rażenia, tak, żeby z jak największego dystansu tutaj przeciwnika łapać. Minusiki są oczywiście, ich nie unikniemy, szybkość celowania, stabilność celowania, prędkość chodzenia podczas celowania. Prędkość chodzenia podczas celowania, no to naprawdę e, to jest żaden minus według mnie. Resztę postaramy się sobie jakoś tutaj zniwelować. Jak ją modyfikujemy, czyli tutaj staramy się zniwelować szybkość celowania, ten minus, czyli dajemy e, oczywiście e, wagę większą na szybkość e, celowania. Tutaj oczywiście e, prędkość pocisku, e, tak, prędkość pocisku, żeby tutaj jeszcze, jeszcze było lepiej, tak, jeśli chodzi o tą, o, o ten wylot tego pocisku, szybkość tego pocisku. Dalsze kwestie, tu mamy tutaj laser. W głównej mierze też redukujemy szybkość celowania, stabilność celowania, przejście do sprintu, do strzelania, minus jeden i tak samo jak w każdym praktycznie laserze, że jest widoczny. Dla mnie to żaden minus. Laser F S S O L F V jest najlepszą według mnie propozycją, jeśli chodzi o, o ten karabin mm, snajperski. Kolejna rzecz, amunicja. Amunicja e, i tutaj mamy amunicję o zwiększonej prędkości. To jest też kluczowa rzecz. Ta prędkość pocisku, żeby była jak najszybsza, żeby przeciwnika łapać szybko, jak to jest możliwe, żeby mu ten damage e, jak najszybciej, jak największy oczywiście e, zadać. No i dwie ostatnie rzeczy. Kolba taktyczna P V Z osiemset dziewięćdziesiąt, czyli tutaj minus kontrola odrzutu, szybkość celowania, prędkość sprintu, prędkość e, ruchu podczas kucania. No, w głównej mierze chodzi nam o tą szybkość celowania i prędkość sprintu, tak żebyśmy też tym poruszali się i też szybko przycelowali, czyli redukujemy sobie tutaj oczywiście te wszystkie minusy. Dostosowujemy dalej szybkość celowania, żeby jak najszybciej przycelowywać, tak, i stabilność celowania yy, stojąc. Czyli żebyśmy po prostu nie zniwelowali to kołysanie yy, i żeby nam szybciej chodziły pociski. No i ostatnia rzecz, czyli rękojeść. Rękojeść, czyli tutaj e, mamy chwyt Schlager Match, Schlager Match, e, szybkość celowania, przejście od sprintu do strzelania, kontrola odrzutu. Dwa plusy, które nie będę się powtarzał, wiadomo o co chodzi. E, dostosowanie, czyli dalej szybkość celowi-, celowania, tak, mm, stabilność celowania stojąc. Zastanawiałem się w sumie, czy by tutaj jednak stabilność odrzutu gdzieś nie zrobić. A może dobra. Mm, przetestuję sobie to i jeszcze wam ewentualnie w komentarzu zostawię informację, co lepiej będzie, czy szybkość celowania, czy stabilność. Optymalnie e, szybkość celowania, czyli jak najszybciej e, oczywiście tutaj e, no, zoomować sobie celownikiem. Mm, więc tak nam się prezentuje, jeśli chodzi o S P X osiemdziesiąt. Naprawdę fajna broń, polecam, więc jeśli grasz w Warzone'a, na pewno warto ją spróbować. No i oczywiście też dajcie mi znać generalnie, jak wam się tutaj sprawdza ta broń, czy ma potencjał oczywiście ta broń, jeśli chodzi o kwestię grania w Warzone'a. Mnie się mega przyjemnie z nią grało, ale wiadomo, różne są style, różne opinie. Na ten moment ja wam serdecznie dziękuję. Dziękuję jeszcze raz wszystkim nowym subskrybentom. Zapraszam was oczywiście na kolejne materiały. No i tak jak wspomniałem, będę bardzo wdzięczny, żeby osiągnąć ten pułap tysiąca subskrybentów. Zostawcie lajka, zostawcie łapkę, zostawcie subskrypcję. Ja się z wami żegnam i na sam koniec gameplay. Trzymajcie się, cześć, cześć, do usłyszenia.